Witam i zapraszam na kolejny odcinek z cyklu AkcjaEdukacja. Dzisiaj o raportach COT, może być też COT, niech będzie. W każdym razie chodzi o raporty, które publikuje Commodity Futures Trading Commission, komisja CFTC, a raporty COT to dokładnie Commitments of Traders. I to są raporty, które widzimy na stronie komisji dla różnych klas aktywów. Generalnie publikują je instytucje finansowe, publikują je firmy, które zabezpieczają swoje transakcje na kontraktach terminowych, na przykład to mogą być dostawcy jakichś produktów, zbóż, etc. Ale także są tutaj chociażby hedge fundy, czyli typowi spekulanci. Natomiast sam raport nie wygląda jakoś przystępnie, on jest tak stworzony, żeby łatwo go można było pobierać do różnych opracowań, ale to już na własną rękę. Jest oczywiście też API, którym możemy sobie pobierać te dane, natomiast możemy też korzystać z gotowych rozwiązań, które już te dane agregują. W każdym razie, jeżeli ktoś chce się dowiedzieć więcej na temat tego, czym są te raporty, to odsyłam na stronę komisji, link w opisie do tego filmu. Tam jest wszystko wyjaśnione w szczegółach. Natomiast my teraz jeszcze raz pokrótce. Raporty Commitment of Traders, COT, publikowane przez CFTC, czyli Commodity Futures Trading Commission w USA, dostarczają informacje o pozycjach różnych uczestników rynku na rynku kontraktów terminowych. Raporty te pomagają zrozumieć zachowanie i pozycjonowanie różnych grup inwestorów. I tutaj mamy różnych raportujących, czyli mogą to być właśnie użytkownicy komercyjni, czyli na przykład firmy, które zabezpieczają na kontraktach terminowych na przykład ceny ropy naftowej, ceny kukurydzy, pszenicy, walut, etc. Ale także są to spekulanci, fundusze hedgingowe, więc z reguły dzielimy ich na inwestorów komercyjnych i niekomercyjnych. Niekomercyjni to są właśnie spekulanci, a komercyjni to są ci, co potrzebują futuresów do zabezpieczenia swoich normalnych przedsięwzięć w realnej gospodarce, w realnych towarach, którymi handlują, na które te kontrakty są wystawione. Częstotliwość? Raporty są publikowane co tydzień, w każdy piątek, ale na podstawie danych z zamknięcia rynku we wtorek, czyli mamy delikatne opóźnienie, więc już tutaj Państwo widzą, że te raporty nie służą do day tradingu. One służą do jakiegoś takiego szerszego spojrzenia na to, jak pozycjonują się inwestorzy w długim terminie i faktycznie potrafią w pewnych momentach pokazywać na to, że coś z długoterminowym trendem jest na przykład nie tak, albo że może dojść do jakiegoś odwrócenia tego trendu, albo że może dojść do krótkoterminowego tak zwanego short lub long squeeze'u. O short squeeze'ie jest w innym nagraniu też na tej playliście, więc to też nam pomaga znaleźć tego typu instrumenty.
Jeżeli chodzi o to, co się w nich znajduje, to raporty pokazują liczbę długich pozycji, czyli kupna, i krótkich, czyli sprzedaży, oraz zmiany w czasie, czyli jak te pozycje się zmieniały. I raport COT może pomóc inwestorom w ocenie sentymentu rynkowego, identyfikacji potencjalnych trendów oraz przewidywaniu możliwych zmian cen, obserwując działania dużych graczy. I teraz trzeba pamiętać o tym, że to są instytucje raportujące swoje pozycje na rynku kontraktów terminowych w Stanach Zjednoczonych. Kropka. Zatem nie jest to cały, cały, cały rynek, tylko to jest jakaś próbka, więc możemy sobie przyrównać to do tego, że to jest jakaś taka próbka, taka sama jak robi się sondaże. Wiadomo, jak to z sondażami, raz się trafią, raz się nie trafią, ale generalnie wybiera się takich ludzi do próby, żeby ich odpowiedzi jak najlepiej wskazywały odpowiedź całego społeczeństwa. Czyli te 1000 osób na przykład ma pokazać przekrój całego społeczeństwa. I tu mamy podobnie, czyli ci inwestorzy z tego rynku możliwe, że nam pokazują, co myśli cały rynek, są jakąś taką próbką całego rynku. Innych danych nie mamy, dlatego na nich bazujemy i teraz albo możemy w to uwierzyć, że tak jest, albo po prostu stwierdzić, dobrze, to nie jest dla mnie, bo to nie jest cały rynek, to ja dziękuję za tę informację. To już jest oczywiście dowolność. Natomiast my teraz przejdźmy sobie do tematu praktycznego zastosowania, jak to wygląda. Otóż w momencie, kiedy nic ciekawego się nie dzieje w relacji pozycjonowanie a cena instrumentu bazowego, w tym wypadku patrzymy sobie na kontrakt na euro oraz właśnie na raport dotyczący pozycji netto, bo to też jest ważne, że tak naprawdę publikowane są na przykład pozycje długie i krótkie, ale to nas do końca nie interesuje. Oczywiście może nas to zainteresować, jak chcemy wejść w szczegóły, dowiedzieć się, czy więcej shortów przybyło, czy więcej pozycji długich przybyło na danym kontrakcie. Natomiast zazwyczaj to, co wszystkich interesuje, to są pozycje netto, czyli różnica między pozycjami długimi i krótkimi na danym instrumencie, czyli czy przeważają shorty, czy przeważają longi oraz jak zmienia się ich relacja, już bez wchodzenia w szczegóły. Szczegóły też są ważne, ale powiedzmy tylko w niektórych przypadkach. Więc zobaczmy, jakie są możliwości występowania tak zwanych dywergencji między ceną instrumentu bazowego a danymi z raportu, bo w zasadzie cała analiza tego raportu na tym polega. Poza wyznaczaniem poziomów skrajnych, czyli czy na przykład rynek jest jakoś bardzo mocno wykupiony, że nigdy tam wcześniej w historii nie był na tak wysokich poziomach, co grozi załamaniem się trendu, albo czy nie był już tak bardzo wyprzedany jak nigdy wcześniej w historii, co też grozi odwróceniem trendu, czyli z jednej strony raporty mogą nam mówić, czy mamy jakieś skrajne pozycjonowanie względem tego, co było w historii, a potem mogą nam mówić, czy pojawiają się jakieś dywergencje między pozycjonowaniem a ceną instrumentu finansowego, dlatego że te dywergencje mogą nam pokazać, czy inwestorzy nadal ochoczo kupują na przykład, tak jak tutaj, kontynuację ruchu wzrostowego, mamy nowy szczyt, to jest wykres tygodniowy, dlatego zaznaczam, to nie jest dla day traderów, tylko to są takie już naprawdę konkretne swingi, konkretne długoterminowe zmiany i czy na przykład za tym nowym szczytem, który tutaj mieliśmy na parze euro-dolar, podążały pozycje. Jeśli nie podążają pozycje za notowaniami instrumentu bazowego, to oznacza, że inwestorzy prawdopodobnie w nowym szczycie sprzedają swoje pozycje i dzięki temu mamy sygnał potencjalny, że coś się zmienia, że inwestorzy już nie kupują tego szczytu. A przy okazji, jeżeli okazuje się, że tutaj mamy jakieś rekordowe pozycjonowanie, no to wiemy, że jest szansa na długoterminowy zwrot, czyli że ten szczyt, no niestety nie jest do końca potwierdzony pozycjonowaniem. I takie sytuacje mogą się powtarzać. Możemy mieć tak jak tutaj na przykład różnicę między pierwszym szczytem a drugim szczytem. Nic się nie dzieje. Nowy szczyt, poprzedni szczyt, nowy szczyt, poprzedni szczyt. Pozycjonowanie podąża za ceną. Natomiast kolejny, trzeci szczyt, możemy tutaj też zaznaczyć sobie typową formację z analizy technicznej trzech wyższych szczytów. Nie jest już potwierdzony przez pozycjonowanie. Pozycjonowanie netto już nie wychodzi na nowe szczyty, co może oznaczać, że inwestorzy zwyczajnie sprzedają swoje pozycje i nie chcą już uczestniczyć w tym ruchu wzrostowym. Nie jest on wtedy potwierdzony. I oczywiście mogą pojawiać się również inne historie. Tutaj znowuż to samo, tak, czyli wyższe szczyty, niższe pozycjonowanie, gigantyczny zwrot następnie na rynku. To było akurat tutaj, to trwało na przykład od listopada 2013 do kwietnia 2014, długo, prawda? Natomiast może trwać jeszcze dłużej. Proszę zobaczyć tutaj różnicę w pozycjonowaniu między marcem 2015 a październikiem 2016. Także czasami te przetasowania w tych portfelach trwają dosyć długo, ale w momencie, jeżeli one się już kończą, to następnie te ruchy też nie są krótkie, one już są naprawdę długotrwałe i potrafią wiele na rynkach namieszać. Powiedzmy, że są takimi ruchami bardziej strukturalnymi. I tu przykład w drugą stronę, kiedy rynek sobie spada, wybija ostatnie dołki, czy ten dołek, czy ten dołek, natomiast pozycjonowanie wcale tak mocno nie spada. Co to oznacza? To oznacza, że rynek uginający się pod swoim ciężarem no jest zbierany zwyczajnie przez uczestników rynku na rynku futures i każdy dołek jest gdzieś tam sobie podkupowany, a przynajmniej nie dokładają oni znacznych shortów. I właśnie teraz, czy dokładają shorty, czy nie dokładają, czy podkupują dołki, czy nie podkupują dołków, to wtedy musimy wejść sobie w szczegóły raportu dotyczące pozycji długich i krótkich, bo pozycje netto nam mówią jedno, że tutaj sprzedających dużo nie ma, a cena zasuwa do dołu, czyli coś jest nie tak, czyli ci sprzedający wcale w tym nie uczestniczą, tak jakby cena na to wskazywała, co może prowadzić właśnie do zwrotu i wtedy mamy taki potencjalny zwrot w kursie. To samo na przykład miało miejsce i teraz tworzy się aktualnie na parze euro-dolar, czy też na kontraktach na euro, bo tutaj dokładnie patrzymy na futuresy na euro z chicagowskiej giełdy. To samo, czyli pojawia się jakiś lokalny dołek w pozycjonowaniu, rośnie pozycjonowanie do góry, rośnie kurs do góry. Wszystko się zgadza. Następnie mamy zejście kursu, ale pozycjonowanie zejście o wiele niższe. No tu już się nic nie zgadza, bo mamy pozycjonowanie na spadki, natomiast rynek spadać nie chce. Rynek się odwija, robi nowy szczyt, albo wyrównuje ten szczyt, czy przebija ten szczyt, natomiast pozycjonowanie wcale też za tym szczytem nie goni. Czyli też jest coś na rzeczy, że mało kto kupuje ten szczyt, a cena jest wysoko. Więc zaczyna się ruch w drugą stronę i teraz co robią inwestorzy? Zaczynają gwałtownie sprzedawać. Tylko znowu to ich sprzedawanie, czy też zmiana pozycji netto do tak niskiego poziomu, no nie prowadzi jednak kursu na zdecydowanie nowe dołki. I teraz do momentu, kiedy nie pojawią się właśnie te nowe minima, czyli czy ten dołek na 1,05, czy nawet wręcz ten dołek powinien się pojawić na 0,97, no bo pozycjonowanie jest takie, jakbyśmy mieli mieć poziom 0,97 za chwilę, to jeżeli to się nie pojawi, pojawią się jakieś czynniki wskazujące na to, że jednak dolar mógłby się osłabić, to wtedy wiemy, że to pozycjonowanie jest gigantyczne i przy takim wystąpieniu czynnika, jeszcze nie wiemy, czy on wystąpi przede wszystkim, ale wiemy, że jeżeli wystąpi, to warto obserwować wtedy, czy taki czynnik wystąpi, to jest szansa na gigantyczny short squeeze, czyli wielkie zamykanie tych pozycji, bo po pierwsze kurs nie spadł tak, jak wydaje się przez pryzmat pozycjonowania, że powinien być nisko, a po drugie, jak się pojawi kontra, to może to wyglądać tak, jak to miało miejsce chociażby tutaj, kiedy kurs rósł z 1,07 w okolice 1,12. Więc oprócz tej dywergencji, co jest takie dosyć łatwe do zauważenia, bo to jest taka sama dywergencja jak na każdym wskaźniku analizy technicznej, tylko że tutaj nie mamy analizy technicznej, tu mamy pieniądze postawione na rynek, które albo kupują szczyty, albo nie kupują, albo sprzedają mocnej dołki, albo ich nie sprzedają i po prostu je kupują dla zwrotu w trendzie. To jeszcze mamy coś takiego, można by to nazwać takim zjawiskiem effort versus result, czyli wysiłek do rezultatu. Jeżeli ktoś dokłada mnóstwo pozycji krótkich do tego, żeby notowania spadły, w tym wypadku euro, natomiast euro wcale nie chce tak spadać, to jeżeli on duży wysiłek w to włożył, czyli duże pieniądze w pozycje krótkie na spadek euro, ale euro nie spada, no to jakie uczucie wtedy jest? To jest uczucie rozczarowania, czyli tak jak w życiu. Gdzieś ponieśliśmy jakiś duży wysiłek, czy intelektualny, czy fizyczny, a z tej roboty za bardzo owoców nie ma, to jesteśmy zdenerwowani, zirytowani i w ogóle bez sensu, że cokolwiek zrobiliśmy. Podobnie jest na rynku, jak ktoś włożył kupę pieniędzy w to, żeby euro spadało, euro, załóżmy, tego nie wiemy, ale załóżmy, że jesteśmy na przykład tutaj, tutaj też ktoś włożył mnóstwo pieniędzy w to, żeby euro spadało, ono nawet nie było w stanie wybić tego dołka, to może czuć się rozczarowany. Jak się czuje rozczarowany, zamyka pozycję, kurs idzie wyżej. Także dwa zjawiska. Dywergencje w szczytach, w dołkach, klasyczne jak na wskaźnikach analizy technicznej i dwa, rozbieżność między szczytami i dołkami, ale na zasadzie wysiłku do rezultatu. I tak możemy sobie w praktyce omawiać raporty Commitment of Traders. Poszczegóły i więcej informacji zapraszam na stronę CFTC, a także do samodzielnego prześledzenia tego, jak zachowywały się ceny poszczególnych instrumentów finansowych w rezultacie do pozycjonowania inwestorów na tych rynkach. Serdecznie dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejny odcinek.